Glary Utilities to program do optymalizacji Windowsa X P. Przedstawię Wam funkcję, które ma program Glary Utilities. Tutaj możemy zna- znaleźć pro- problem w rejestrach, w skrótach, w menedżerze startowym i szukamy tego problemu. I po wyszukaniu wszystkich błędów, które znalazł nasz program, możemy naprawić. Widzimy, że jest bardzo dużo tych błędów. Rejestrów na, nawet jest dwieście trzydzieści problemów. Pliki tymczasowe zajmują ponad cztery gigabajty miejsca na dysku. Teraz naprawmy problemy, które znalazł nasz program. Teraz trwa naprawianie naszych błędów w komputerze. Teraz właśnie zostały wszystkie naprawione nasze błędy w naszym systemie operacyjnym. Przejdźmy do zakładki Moduły. I w modułach są podkategorie: oczyszczanie, optymalizacja, prywatność, pliki, foldery, narzędzia systemowe. Przejdźmy do zakładki oczyszczanie. I tutaj mamy podkategorie: oczyszczanie dysku, czyszczenie rejestrów, naprawa skrótów, odinstalowanie programów. Tutaj to już zostało wykorzystane w poprzednim kroku, więc przejdźmy do zakładki optymalizacja. Teraz wybierzmy program, który mają uruchomić się przy starcie systemu. Włączamy opcję programy startowe. I tutaj mamy programy, które się włączają przy uruchamianiu systemu operacyjnego. Na przykład nie chcemy programu Skype'a przy włączaniu. Dajemy, oznaczamy i program Skype już się nam nie będzie włączał przy uruchamianiu naszego systemu operacyjnego. Przejdźmy do zakładki prywatności. Tutaj mamy podkategorię zacieranie śladów, likwidacja plików, przywracanie plików, szyfrowanie i odszyfrowanie plików. Wybierzmy tutaj przywracanie plików. Jeżeli niedawno skasowaliśmy plik i chcemy go powrócić, wybieramy dysk, na którym znajdował się nasz plik. Wybierzmy dysk i przeszukuję teraz program wszystkie skasowane pliki niedawno w naszym dysku komputera.
Tutaj nam się pojawiły wyszukane pliki niedawno usunięte. I możemy dane przywrócić program lub plik, który utraciliśmy ostatnio. Teraz przejdźmy do zakładki Pliki i foldery. Możemy tutaj analizować dysk, wyszukiwać duplikatów plików, wyszukać puste foldery i podział i łączenie plików. Weźmy sobie teraz wyszukiwanie duplikatów plików. Wybieramy dysk lub partycję, na której mamy wyszukiwać duplikaty. W moim przypadku to będzie dysk E. Dajemy dalej. I tutaj wybieramy, jakiego typu plików ma nam wyszukać. Zostajemy, zostawiamy wszystkie takie, jak tutaj były zaznaczone i klikamy dalej. Tutaj dalej. I program wyszukuje nam duplikatów pliku na dysku E. No i program znalazł pliki. Teraz dajemy koniec. I tutaj mamy wszystkie duplikaty, które znalazł program na naszym dysku E. Dajemy usuń zaznaczone pliki. Teraz zaznaczamy, które duplikaty ma nam usunąć i usuwa, i usuwa zaznaczone nasze pliki na dysku. Teraz wejdźmy w opcję wyszukiwania pustych folderów. Zaznaczamy dysk do przes-, przeskanowania. W moim przypadku to będzie dysk D. I skanuję dysk. Teraz zaznaczamy foldery, które chcemy usunąć. Foldery zostały usunięte, które były puste. Program ma wiele możliwości. Pokazałem nie tylko, pokazałem tylko niektóre. Zapraszam do ściągnięcia programu. Dziękuję za uwagę.